Uuu. Gdy się kąpałam, to też tak sobie sobie plułam na stopy.
Wow! Czarnuch chce mnie spalić pomocy. Za co?
Nie, reportuję cię, reportuję cię.
Jestem niewinna.
To są.
Skacze przez okno na mnie. A! Wyrzuciłam!
Zrozumiano.
Nie, co to za kas? Po tej grze idę coś zjeść.
Nie idziesz, tylko jedziesz.
Ale ryk.
Ale mam skorupę, ja pierdolę.
Żółwia sperma. Pierdolamy się. O kurwa, nie! Kurwa woda, nie.
Uff! Uff!
Ale tam mokro.
Połamał, nie?
Mokro tam u was. O, chodźcie, chodźcie, chodźcie. Mama autyzm?
A lubicie ogólnie dzieci połykać, czy nie?
Ta, no mega lubię. Codziennie. Mój zawód.
Ej, dobra, nie, ja muszę mieć to. Ej, patrz. Ej, patrz. Tyk, co robi minetę, nie? O, dwieście trzy, kurwa, hedzik. O człowieku, ja go powaliłem, aż mi kurwa stanął, kurwa, kogut, nie? Na, na baczności jest. Ej, chodź się zespermimy. Go, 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 go. Ej, wiesz co, a wy, ej, a wiesz czemu bulldogi, nie?
Mhm.
Bo ja nie wiem, czemu ich coś boli. Bo wiesz, bulldogi, nie? Że ból. Że ból, że boli, nie? Kurwa, strzelam do chłopa i mi minimali, minimalizuje mi g...
Czy teraz jeszcze strzelam?
Lewo, lewo, lewo widzę. Kurwa, to jest prawo. Ja pierdolę. Ej, patrz, pompuje mi pompa. I co, widziałaś, kurwa? Widziałaś?
Nie, po prostu wymówka jest. Wymówka.
Wymówka. Srajówka. Tyle ci powiem. Sram do, sram do ryja murzynowi.
A nasrasz mi do wiadra.
Right feet, kruka, a mumina bi, a la nie, nie, nie. No doki doki, zdobądź to, będę w to grał. Bo tak, baka, ufu.
P- Problemy.
Co problemy?
Tak, problemy Najmana.
Najmana.
Musimy opuszczać ten teren. Idziemy pomóc reszcie, no.
Nikt się nie opuszcza, bo jestem samotnym wilkiem alfa. Uuu! Ja to jestem jak ten. Jak delfin, słuchaj tego.
Było jak delfin?
Nigdy nie rób tak więcej.
Jestem na drzewie.
To do mnie da. O! To boss! Bije, bije, nie bij mnie, mamo, tato. Jestem gejem, ale niby coś, czegoś doszło. Nie bijcie mnie. To on sam chciał. Byłem trzy razy w klawiaturę i się odbugowało.
Jest?
Kurwa.
Nie w skałę, ała!
Ale ma fajkę. Uuu. Ja.
Ale dlaczego na przykład ludzie mają raka? Jakby wystarczy, no nie wiem, jak można być zaroboczonym? Wystarczy się myć i nie chodzić po krzakach i wtedy nie, by, nie wejdą w rak.
Wyciszam cię.
No ale <laughs> to o co ci chodzi, no. Ktoś nie chce, powiedzmy, dziecka, nie? Jakiś na przykład piętnastolatce się urodził niechcący bachor, nie?
Mhm.
To go sprzedają. Ja je kupuję i później, no bo ja mam fetysz ogólnie, bo ja jestem czarny, w sensie nie jestem czarny, ale mam czarną pałę, nie? Tak na pół metra, wiecie o co chodzi.
Mhm.
No i mnie na przykład to jara, jak nabijam noworodki na pale, że nie mam żadnej kłody w domu, to rozumiecie, nie?
No, no, no.
Robię z nich szaszłyk po prostu. Jara mega. Wiecie jak jest.
Wiemy, wiemy, no.
Nie mogę być w tym sam.
Ja chyba już nie chcę z wami gadać.
Mnie lubią tacy, nie? Bo ja mam w opisie na przykład na takim, takiej stronce, nie? Do reklamowania się jako męska dziwka, że ja lubię fisting, nie?
Mhm. A.
A, no i oni mnie biorą, nie? I później mnie bierze dwóch Meksykańców i robią mi fisting. No i odbyt to jest tak rozjebany. Nawet jak sram, to nawet już pod, podcierać dupy nie muszę, nie? Tak rozjebany jest. Tak jakby zlatywał mnie po prostu z dziury. Rozumiesz? Sprzedałem moje dziecko za trzy grochamki.
Robi się na mnie. O tak, rób mi tak. Hej.
Sorry, nie przytrzymałam klawisza.
Rób mi tak. Gu, gu, gu. Jest, nie?
Chodźcie do mnie.
Dobij go.
Rozwali... No nie, poczekaj, no rozwalmy mu dupę.